Cześć, ja jestem thetraq i witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w The Sims 3 4 pory roku. Ten materiał nagrywam od razu po live streamie, który się odbył. Pozdrawiam użytkowniczkę Elmo, która wytrwała ze mną i z The Pixel Beats przez parę godzinek. Fajnie spędzony czas na pewno to był. No i pozdrawiam jeszcze raz. No i co? Oboje już wrócili z tego grobowca. Sydney już wstał. Tak w ogóle to twórcy nie postarali się podczas budowy tego hoteliku, bo do tego łóżka z drugiej strony nie można wejść, gdyż ta szafka je zastawia. Dlatego oboje położyli się w oddzielnych łóżkach. Póki co niech ogarną się troszeczkę, bo dzisiaj wyruszają na kolejną przygodę. Znowu może znajdą coś ciekawego i może się też wzbogacą troszeczkę. Na szczęście tutaj ten hotelik jest dość komfortowy, więc mogą się z łatwością szybko ogarnąć. Jak dużo osób tutaj śpi. Jakaś taka sala grupowa. Z racji tego, że mają jeszcze w swoich wyposażeniach jedzenie suszone, to właśnie je zjedzą, nie będą się bawić w żadne gotowanie. No, myją się szybciej, niech myją się szybciej. O właśnie, a tak właściwie to Sydney jeszcze nie dostarczył tej zgubionej piłki temu kolesiowi, więc niech teraz szybko do niego idzie, albo nie, nie teraz. Teraz niech zje sobie coś, a dopiero później dostarczy mu to, co ma dostarczyć. Tak samo Bianka niech zje, a później poszuka sobie jakichś nowych misji.
Ah.
Wywiad? Nie, to mnie nie kręci. Niech po prostu, nie wiem, jakaś okazja związana z przeszukiwaniem jakiegoś miejsca.
Zobaczymy jeszcze jakąś tam przygodę, żeby się wyszukała jakaś lepsza. O. Dobra. W takim razie niech jedzie z nią porozmawiać, natomiast Sydney oddał już temu kolesiowi.
Jeez.
Ojeju, niech się nie leni, tylko idzie. O, ślicznie tutaj jest, naprawdę. Ładne miasteczko. Znowu idzie jak wieśniak po trawniku.
Ah. Ebby Gronk. Kala.
No dawaj szybciej.
Narbat?
Jakie tłumy się zaczynają tutaj zbierać.
Ebby Gronk. Dulak.
Selba Grip.
Zuni. Mm-mm.
No.
Oh, Kadiddle. Ah, Alakama.
<laughs> Barble Flansmana.
<laughs> Dabu.
Samay. Shubad?
O. No i dobrze. Jezu, jaka muzyka.
Mwah.
Zwracasz moją cenną piłkę baseballową, dzięki ci z głębi mojego serca, bla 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 bla. Dobrze, w takim razie co
Mamu.
ma Bianka zrobić w tej chwili? Bo tak troszeczkę się zagapiłem i nie wiem zbytnio. Aha, do muzeum musi iść. No dobrze. Niech odwiedzi muzeum i tam zobaczymy, co będzie sobie mogła porobić. Tymczasem Sydney też niech szuka jakiejś okazji, niech wróci przed tą tablicę i zobaczy co i jak. Z racji tego, że już wypełnił jedną, to myślę, że otworzą się przed nim jeszcze ciekawsze. Mam taką nadzieję. O Jezu, co to? Widzicie to? <laughs> Nie wierzę. Twórcy się chyba nie postarali do końca. Niedoróbki same. Widać tutaj. Nie, same jakieś dziwne okazje się tutaj wylosują, jakieś zebranie kwiatów, innych rzeczy. To mi nie pasuje, tutaj do grobowców chcę chodzić, a nie.
Oh. Hmm.
<laughs> Znajdź butelkę nektaru o jakości co najmniej wspaniałej i przynieś nektar. No dobrze. Tylko jak to zrobić?
Nie no, świetnie. Dobra, w takim razie niech Sydney sobie tam coś innego porobi, a Bianca niech zbada tutaj te odkrycia, tylko
Wipso.
nie wiem dokładnie, jak ma to zrobić. Tutaj? Znowu w tą dziurę ma rękę wsadzić? Jaka mina.
Hmm. Hmm.
<laughs> Znowu ją robaki obsiadły. O, znalazła ukryty przełącznik. Okej. Tylko gdzie w takim razie? Coś czuję, że pod tym muzeum też coś jest ciekawego. Tutaj coś jest. Wow. Aha. Może przez to wejść? Tam pod ziemię? Tutaj nie za bardzo, bo jest barierka.
Wanda. Mm-hmm.
Nie przejdzie.
Meshka.
A, tutaj się odkryło. Jakieś drzwiczki. W takim razie niech przejdzie przez tą ścianę tutaj. Zobaczymy, co dalej. A, tutaj też są schodki. Taki skrót. No co ona robi? Trzeba jej krok po kroku kazać, co ma robić. No i głupie Simsy. No dawaj. Znowu coś ciekawego. I to wszystko pod muzeum. Ciemność dookoła. Niezbyt przyjemna. Jakieś odgłosy. Bianka chyba również niezbyt zadowolona z tego faktu. I co teraz może...
Brady.
I co teraz ma zrobić?
Daisy go up. Oh.
Ej, słuchajcie, w ogóle nie wiem... Niech pociągnie troszeczkę ten pomnik. Może tutaj w te miejsca ma je wstawić. Hopsa.
Mm-hmm. Huh, da lava.
Popchnij. Nie, pociągnij, tak. Może to o to chodzi, ale... Jakoś niezbyt mnie to przekonuje. Po co są tutaj te rzeźby?
Pluggy, pluggy, pluggy.
Nie no, seriously. O.
Może gdzieś na ścianach są jakieś przełączniki ukryte? No bo kurczę. Czyżbym był za głupi na tą misję? Nie, nie, na pewno to nie jest, nie polega na przestawianiu tych posągów. Co jest słabą opcją, szczerze mówiąc. No ale skoro to jest pomieszczenie, to musi coś w nim być. Tak trudno to w tej grze nie ma.
Oh, Lurgium.
O. Sprawdźmy może, czy na górze, o, w tym pomieszczeniu, jest cokolwiek, co można wcisnąć. Tutaj można jeszcze wejść. Te drzwi są zablokowane. Kurczę, naprawdę, <laughs> ta misja jest dziwna. Wyłączymy wszystkie światła na terenie parceli, żeby nam troszeczkę przyświeciło. I tak, rozejrzyjmy się, co tutaj jeszcze może być, bo... No kurczę. Uparty troszeczkę jestem i chciałbym
Oh, Kuba.
to ogarnąć. Jeszcze możemy na tych ścianach sprawdzić, na tych filarach, czy żeby tutaj żadnego przycisku nie ma. Ogólnie pierwszy raz robię tę misję, więc... Tutaj! Trzeba nastąpić na to. No, dobrze, w końcu znalezione coś. Więc jak widzicie... O Jezu, znowu jej się interakcja anulowała. Więc jak widzicie, czasami można coś tutaj przeoczyć. Czasami właśnie trzeba się skoncentrować, coś pogłówkować, co jest w sumie plusem tego dodatku. Na pewno ciekawe urozmaicenie od codziennego życia simów. Nie, to tylko to. To mi się nie podoba. To mi się zdecydowanie nie podoba. Nie wiem, może przeczytać ma tą tabliczkę. Już naprawdę nie jestem pewny, o co chodzi. Może jeszcze poszukajmy tutaj czegoś ciekawego.
Oh, Miku.
W tym miejscu.
Oh, Kuba Shisha.
Wystawa na dole jest aktualnie zamknięta w celu renowacji. Ale coś mi się wydaje, że właśnie trzeba na tą wystawę się dostać, prawda?
Lava.
O.
No kurczę. Nie no, mam zagwózdkę teraz, szczerze mówiąc. Bo okazja jest następująca. Och, dzięki Bogu, że jest ktoś jeszcze w Chample Sims, kto choć trochę przejmuje się dobrem muzeum. Z jakiegoś niewyjaśnionego powodu ledwo się pojawiają... Z jakiegoś niewyjaśnionego powodu strażnicy wciąż od nas odchodzą. Ledwo się pojawiają, a już ich nie ma. I nie mówią dlaczego. Coś tu się dzieje i zamierzam to wybadać. W międzyczasie musisz dokonać obchodu muzeum, zbadaj galerię egipską i przekonaj się, czy uda ci się czegoś dowiedzieć. Aha, galeria egipska. Tylko gdzie jest galeria egipska? O. Dobra, poszukajmy jej. To jest chyba galeria chińska, z tego co mi się wydaje. Tutaj francuska. Galeria egipska. No widzicie, trzeba czytać. <laughs> Trzeba czytać te polecenia. Okej, tylko gdzie ona jest, ta galeria egipska? Na serio. Kolejny failowy odcinek z tego wyjdzie, no ale dobra. Nieważne. Ogólnie coś taka niejednoznaczna...
Oh, oh, Guglabi.
Co? Podobno ktoś widział, jak Sydney Welsh się obsikał. Nie wierzę. <laughs> Nie wierzę, on nadal tam stoi. Boże, niech idzie się kąpać. O Jezu, pierdoła. Ja nie mogę. Dobra, niech idzie się wykąpać, a później niech coś zje. Boże. Simsy mnie rozbrajają. W ogóle Bianka też potrzebuje do kibla. Nie wiem, nie będę jej teraz szukał toalety, niech bada tą galerię. Najwyżej się obsika. Nie widzę w ogóle tutaj żadnych przedmiotów do zbadania, więc lecimy dalej. Dość tutaj mrocznie i ciemno, więc... O. Coś tutaj odkryła ciekawego. Jakiś gruz. A. No żeż kurczę. Tu już jesteśmy w chińskiej komnacie. Ja nie mogę. O co w tej misji chodzi? Już doprawdy, ogłupiałem. Ogłupiałem.
Dobra, w takim razie niech ona wraca już, jest już znowu zaczyna być późno. Ja się z wami żegnam. Dość krótki odcinek, wiem, mam tego świadomość. Niezbyt ciekawy. No ale cóż, chciałem, żebyście coś zobaczyli ode mnie w tą niedzielę, w koniec weekendu. No i mam nadzieję, że nie zawiedliście się tak do końca. Ja jestem thetraq, a to było The Sims 3, 4 pory roku. Pozdrawiam was i życzę miłej niedzieli. Siema.